Witajcie z tej strony SharikanVR, a to jest Akszyn Reakszyn, czyli seria, w której reaguję na wszelkiego rodzaju filmiki, trailery, zwiastuny i twoje kotki w piwnicy. Witajcie ponownie i dzisiaj mam dla was coś super, ponieważ będziemy recenzować oraz oglądać wspólnie Five Nights at Freddy, ponieważ wyszedł nowy oficjalny zwiastun od Universal Pictures, a to oznacza, że ja jako mistrz, jeżeli chodzi o FNAFa, ponieważ przeszedłem całego FNAFa Security Breacha, to czyni mnie mega geniusza i znawcę całej serii, prawda?
I mega big brain.
Nieważne, że nie grałem w żadną inną część, więc z mojej perspektywy obejrzymy sobie ten trailer i powiem wam na koniec, co z niego zrozumiałem jako osoba, która nie za bardzo siedzi w środowisku FNAFa, okej? No, a potem podzielę się z wami moimi przemyśleniami, ja co o tym myślę i tak dalej. Będę oglądał to po raz pierwszy, także moja pierwsza reaction! Let's go! A jeżeli nie oglądaliście poprzednich reakcji moich na wcześniejsze zwiastuny, to serdecznie zapraszam. Linki macie gdzieś w opisie, albo tu montażysta gdzieś tam wrzuci. Tutaj Skibidibi, tutaj FNAFy, tutaj Garten of Banban, tutaj kotki w piwnicy. Let's go! Five Nights at Freddy! Official trailer! siedem przecinek siedem milionów wyświetleń w dwadzieścia dwie godziny? Matko jedyna, ja tyle to przez rok robię. <laughs> Ale oczywiście łapek w dużo jest w górę, w dół jest tam trochę jacyś hejterzy, którzy, wiecie, nie rozumieją tego wspaniałego zamysłu i tak dalej. Zobaczymy, mam nadzieję, że Roxy... Nie no, wiadomo, że się Roxy nie pojawi tutaj w tej części, bo to jest jeszcze za stary FNAF, może tam kiedyś za osiem części, jak zrobią z tego serial jakiś, to zrobią. Okej, odbiór jest pozytywny, komentarze na razie nie czytamy. Zacznijmy pełnoekranowy tryb Five Nights at Freddy! Woo! Tududum.
Hi, this is Mike. I was just calling to see if that job that you offered was still available.
Mike!
Yes.
Oh my god.
The security guard. I will take anything.
Tak! Ja chciałem to obejrzeć bez pauzowania, ale no nie da się. Chłop bierze do swojej roboty na nockę swoje dziecko, bo widocznie nie może zostawić jej z opiekunką, bo nie wiem, nie stać go, albo akurat w jego okolicy nie ma żadnych mamusiek, które mogłyby się zaopiekować jego latoroślą, więc ej, wiesz co? Pójdziemy do opuszczonego budynku, w którym dzieją się dziwne rzeczy i znikają dzieci, ale ja cię tam zostawię w nocy, ty sobie pójdziesz spać, a tak naprawdę to on pójdzie spać, a ona pójdzie i on coś zeżre, nie? I on potem będzie musiał ratować. Dobra, to pan porozmawiać o fotowoltaice.
You must be the security guard.
Can I uh, help you, officer?
<laughs>
Have you met them yet?
Vanessa wróciła! No nie! No nie, no, no nie powiecie. No to, to nie jest Vanessa, to niby kto to jest? No to jest Vanessa! To jest Vanessa! Vanessa powróciła i będzie robiła jumpscary latarkami. Kto by się spodziewał? Zaczęły ginąć dzieci, a policja zaczęła szukać ich.
Searched Freddy's top to bottom.
No Freddy...
Hello?
Ej, to hello po prostu, nie? To hello. Ono, ono, ono cały czas chyba się przewija przez FNAFa. Mi się wydaje, że to jest taki smaczek, gdzie wszystkie osoby, które znają twórczość FNAFa i wszystkie gry ogrywają i słyszą to hello, tego dziecka takiego zagubionego, tej duszy uwięzionej w animatroniku, bo zakładam, że to stąd się wzięło, to, to jest takie... A, a Onichan! A! To jest takie super!
They never found them. It's why the place shut down.
There are ghost children
O, jakby to była krew na tych drzwiach, to bym powiedział, że takie o, żebym się spodziewał takiego mocniejszego czegoś, czy to będzie sam ketchup tylko, albo w ogóle nie będą tutaj nic, żadnych wydzielin nie będzie.
possessing giant robots. Thanks for the heads up.
A, what the...
Technically, they're
O, i ten fragment z piły jest koks.
Where to? Why do I always get the weirdo?
A, co to jest? Co? No, Freddy z FNAF Security Breach się urwał, widzę. On bardzo lubi z tymi dziećmi chodzić, nie? To widzę, że to już tak teraz zostanie. A co by było, gdyby Majka ten Freddy jednak na tym krześle wziął i porobił i on wszedł w tego animatronika i teraz ojej, mój tatuś zamienił się w wielkiego misia, zabiorę go do domu. Walić to, że go zabił, ale no to będziemy teraz najlepszymi przyjaciółmi na całym świecie, prawda? No, patrz, jaka ona jest uśmiechnięta w ogóle. Ona cieszy ryja, widzi, że koło niej siedzi jakiś rozwalony animatronik, który przed chwilą jej mordował ojca czy coś, nie? Ale, ale może ja się mylę, może ja się mylę. Dobra, wróćmy tam, bo tam miałem kilka przemyśleń w ogóle, nie? Czekajcie, bo to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne tutaj. Ana mega big brain time teraz. Analiza trailera FNAF Security, znaczy ten, Five Nights at Freddy by Sharikan, nie? Pam, pam, pam. Tak, to już teraz możemy zauważyć, jakie animatroniki będą występować, czyli wielka czwórka, tak zwane ich czworo. <laughs> Czyli Chica, Bonnie, Freddy, tam widziałem też chyba Foxy'ego. Dzieciaki, które znajdują się w lesie, nie? One trzymały różne przedmioty.
Freddy's top to bottom.
Ghost children possessing giant
O, tutaj widzicie? Ten chłopczyk to nie jest Piotruś Pan z Netflixa, tylko to jest, to jest chyba Foxy, nie? Znaczy on, jego dusza została schowana, bo on był, wiecie, on się bawił pewnie w pirata. On taki zły, on ma taki wyraz twarzy, jakby cię chciał zjeść i w ogóle, nie? I on se w lesie się bawi z dziećmi innymi.
robots.
O, i tu mamy innych. O, i ten... <laughs> On, on jest Bonnie, bo co? Bo ma ulic... Bo ma królicze uszy, what the hell? What the hell? Ta żółta to na pewno jest Chica, nie? Ale ona to nie powinna być taka bardziej puszysta czy coś, bo tam ciastka powinna wpierdzielać, a tak to ma tylko żółtą bluzkę. Za mało jest, żeby ją w kurczaka zamienić, nie? Ona musi mieć jakiś akcent. Babeczką powinna chodzić ze świeczką w tyłku. I tam mamy jeszcze jakiegoś gościa w kapeluszu. Dobra, to czekajcie. Czyli... Ty, no ale czekaj, bo ich tu jest za dużo. Halo!
Co jest? Ma, jest czterech animatroników, a ja tu widzę pięć dzieciaków. To, a, a Freddy to jest prawdopodobnie Mike, chyba że to ten brązowy to będzie Freddy. No dobra, bo, bo, bo jest brązowa bluzka, nie? <laughs> Nie wiem, no! Tamten ma kapelusz, może ma gdzieś gitarę w tyłku. No i to by było spoko. O, o, czekaj, czekaj. Wrócimy? Czy to tu coś widać? Czy tu coś widać? Nie, rozbiegają się. Ten ma kapeluszek, dobra, to nie wiem, o co tu chodzi. Może on jest Freddym. Strzelamy, on jest Freddy, a ten z gitarą to jest ten, tamten to Bonnie, Foxy, Chica. Eee, tak. Ale tak szczerze to jeżeli sam klimat filmu jest dość spoko, nie? To tak, kurde, tak, nie wiem, no te animatroniki nie wyglądają strasznie. Dla mnie wyglądają strasznie sztucznie. Ja wiem, że to są maszyny, ale to, to już wygląda jakby z plastiku. Nie, wiecie, wiecie do czego się przyczytałem? Do oczu. Oczy są mega ważne. I one wyglądają tak, jakby w środku była jakaś żaróweczka, która sobie świeci, a nie były takie realne. Oczy są mega ważne, bo to jest jedyny punkt, który świeci u nich, więc one powinny być zrobione mega kozacko, a nie jak lampki choinkowe. I to mam nadzieję, że jeszcze poprawią, może będzie jakiś post-processing, postprodukcja, będzie C G I jak w Avengersach i to zrobią im do porządne oczy. Bo tak wyglądają, no tak, no, no mogłoby trochę straszniej to wyglądać, nie?
Make her like them.
Chyba że to, no patrzcie, no te oczy, no co to jest, no? One powinny mieć te, te takie źrenice, takie no, takie, <coughs> takie straszne, no kurde, co ja mogę powiedzieć. O, ta babeczka wyglądała strasznie już. Widzicie? Ta babeczka. Ona ma czarne źrenice. O to chodzi. A nie, że one tak prześwitują. One muszą być czarne. Czarne i na czerwono muszą świecić. Wtedy wiadomo, że to jest zło wcielone.
Tell me how to stop them.
A tu jakaś łapka w ogóle wyskakuje. O nie, jakaś dusza chce się wydostać. Całe szczęście, że przodem, a nie tyłem, bo jakby mi z tyłka Freddy'ego ręka wyskoczyła, no to... To nie wiem, czy bym się przestraszył, ale na pewno bym się trochę zdegustował. <laughs> O, to, to była noga, czyja noga była, jak myślicie? No ciężko powiedzieć, bo to jest jakby sam egzoszkielet. Cholera jasna. To, to... Ile tych animatroników będzie? Jesus Christ, w jednym filmie to tak wystarczyłoby jednego puścić na początek.
It's too late.
Ale ta... O, o, o! Wait! O! No i on wygląda trochę straszniej, bo jemu się gały nie świecą. Znaczy mogłyby mu się świecić, ale chodzi, że właśnie oczy muszą być mroczne, mroczne. No i ja bym tu zrobił w ogóle, że one wyglądają zbyt czysto, te animatroniki. Jeżeli one były zamknięte tu przez dwadzieścia lat, to one są zbyt clean. One powinny być takie troszeczkę podniszczone, taki kurz czy coś, to też dodałoby takiego efektu, wiecie, coś co takie było nieaktywne przez trzydzieści lat i nagle budzi się do życia i oh, hello there! Wait, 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 czemu Vanessa jest w szpitalu? Co się stało? <laughs> Czemu ona trafiła do szpitala? Nażarła się tej hawajskiej chyba z dwudziestu lat wstecz. Pogadała z nim, on jej pewnie chciał ją poderwać, puścił jej jakiegoś suchara i ona po prostu się odwodniła. <laughs> Chyba że ją dopadł jakiś animatronik, on ją tu przywiózł, potem tam wrócił, zostawił dzieciaka. Nie wiem, nie wiem, oni tam ta, taksówką jeżdżą, więc...
A tu jest w ogóle jakiś, co to jest więzienie? Co to jest Prison Break? Security? Czemu inni strażnicy biją? Kogo biją w ogóle? Majka biją? Czemu inni strażnicy biją Majka? Co ty się wyprawia w ogóle? Przecież jednego chłopa tam zatrudnili, a oni w jakim jakimś sadesie teraz się biją, nie? Co to? To... Yy, <laughs> Skibidi Toilet, e, ten, collab, właśnie, collab mają z FNAF Security Breach. To jest tak bardzo popularne, że postanowili, że w wielkim kiblu będą się bili w e, ostatecznej fazie z jakimś innym strażnikiem. Może, może jest tak dużo chętnych tych strażników, że zrobili im Battle Royale w kiblu i pokazali im teraz bić się o tą posadę. <laughs> Ej, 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 wait, wait, wait. Czy to nie jest ten czasami jak ten tak, tak, tak zwany William Afton, tak zwany też Bunt, Burntrupem? Bo jak tak, to, to to chyba on. Bo wydaje mi się, że tak on, on jest najstraszniejszy ze wszystkich. Bo on ma takie, widzicie, tutaj podniszczone, ma takie te czaszkę, zęby mu widać, no i oczy ma straszne. Ja bym chciał zrobić tak, chociaż jeden taki film, w którym jeden chociaż animatronik jest tak faktycznie taki, taki dobry, że on chce pomóc komuś, bo to by nadało dużej głębi w ogóle i tego. Tak jak było we FNAF Security Breach, tylko że Freddy był bezużyteczny za trochę i nie ogarniał w ogóle systemu, bo my niszczyliśmy jego kumpli, a on e, Gregory, skąd wziąłeś te oczy, te łapki i to? E, leżały na ziemi, a on aha, okej, dobra, nie, do, dobrze, dobrze, dobrze. No i wierzył w ten kit, nie? Ale mam nadzieję, że w Ruin to będzie fajnie rozwiązane i mam nadzieję, że więcej animatroników dołączy teraz do nas, ponieważ jest taka opcja, bo uwolniliśmy je spod złego wpływu Wani, więc trzymam kciuki, trzymam kciuki, bo chcę w to zagrać i chcę się dobrze bawić. Okej, złapali go, hmm, ej, ale nie, no to by było kozak, nie? Jakby twórcy tego filmu poszli po to, po to, że on jakby faktycznie tam se kitnie, nie? W tym filmie i on się zamieni w tego animatronika i on potem z tą swoją dziewczynką będzie jechał, no to by był gruby moment, nie? To by była taki plot twist, że powiem, że aż by mi szczena opadła, nie? Ale tak mi się wydaje, że tu zaraz Cassie przybiegnie w tym momencie i e, zostaw go, zły animatroniku, to jest mój tata, rzuci do niego pluszowym misiem i pff, i on wybuchnie i dobra, i pobiegli na jednorożcach w stronę zachodzącego słońca. Tam w stronę tęczy. Ale może się mylę! To jest fajne, nie?
Where to?
A myślę o tym tylko dlatego, że ten Freddy jest tutaj z nią w tym, w tej taksówce, nie?
I always get the weirdos.
W tym samochodzie. I, i się trzymają za ręce. No chyba, że ona się z nim zaprzyjaźniła, a ten, a ten tam goni cały czas. I zabijałem jego tatę tam, znęcałem się nad nim, a ona sobie z misiem wyszła na spacer. I po, pojadę z nim na plac zabaw, pojedziemy, o nie, pojedziemy do kina na FNAFa pooglądać sobie. <laughs> No zapowiada się całkiem interesujący. Zakładam, że wszyscy ci, którzy oczywiście lubią FNAFa, to pewnie... O, oni cię... O, o, bez Najlepszy film na całym świecie. Ja ocenię dopiero, jak obejrzę, z racji, że ja jakimś tam super mega fanem nie jestem, tak jak wspominałem, ani też jakiś znawcą całego uniwersum, więc potem będą moje spostrzeżenia, czy ja będę w stanie zrozumieć całą fabułę, oglądając to, czy to jest w stanie dotrzeć do nowych odbiorców, którzy nie są zaznajomieni z FNAFem. Czyli wiecie, idzie taka sobie Grażynka z swoim pimpusiem do kina, oglądają film i oni rozumieją potem, o co w nim chodzi, nie? A nie musi im tam ktoś tłumaczyć albo czytać Wikipedii cztery strony A cztery. No, także może być grubo, tak.
Give me your hand.
A trochę jest tu jakiś taki głupot, ale no, a to jest takie Stranger Things, takie dla nastolatków zrobione. Może będzie dobre.
Met them yet?
Ale co to, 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 a bo to jakiś szeryf, Vanessa awansowała ze strażnika, teraz jest szeryfem miasta. <gasps> Ona tu przyjechała, czy ich poznała, potem wylądowała w szpitalu. Nice, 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 nice. Dobra, to w takim razie wiecie co? Czekamy z niecierpliwością. Oh my god, nie możemy się doczekać! Five Nights at Freddy wkrótce w kinach. O! Moi kochani, mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. I action reaction! I widzimy się już wkrótce w kolejnych materiałach, w których będę reagował na kolejne trailery, zwiastuny oraz gry. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć!